Donald Tusk przegrał i wycofał Romana Giertycha. Nie ma już mowy o wielkich fałszerstwach, o sfałszowaniu wyborów prezydenckich. Mówi o błędach, o nieprawidłowościach, które były, ale nie miały wpływu na wynik wyborów. Dokładnie to samo powiedział właśnie Sąd Najwyższy, a premier to grzecznie zaakceptował. Dziś więc Donald Tusk jest przegrany, poraniony, poobijany, ale on tego przystawkom nie daruje. Nie daruje tego przystawkom, bo uważa, że to przez nie przegrał.
Nowość od SFD. Syrop o smaku truskawkowym bez dodatku cukru. Dolej do wody i poczuj smak wakacji, bez zbędnych kalorii.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. Krzysztof Stanowski. Jak nie zostałem prezydentem. Zamów na magazyn.zero.pl.
A przecież jeszcze dzień wcześniej słyszeliśmy tę szaleńczą szarżę Romana Giertycha.
Obwodowe komisje wyborcze zostały w sposób nielegalny, i to jest, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, przejęte w większości przez ludzi typu pana Olszańskiego, z jakichś braci kamraci, którzy się zbierali w jakichś grupkach i nagle brat kamrat wystawiał kilkanaście tysięcy członków do obwodowych komisji wyborczych.
To przywołanie dwóch największych świrów polskiego internetu to był jednak absolutny kosmos. Kosmos, który w dodatku kończy dyskusję, no bo co tu gadać, z wariatami się nie rozmawia, nie dyskutuje się. Tyle tylko oczywiście, że wy możecie uważać, że to świry i że to kończy dyskusję, ale to nie do was to było. Roman Giertych nie obsługuje was, drodzy państwo. Roman Giertych obsługuje swoją sektę. Roman Giertych obsługuje silnych razem. Tyle tylko, że to było w czwartek, a w piątek sam Donald Tusk dał sygnał do odwrotu. Jego słowa, przynajmniej na dzisiaj, wydaje się, że zakończyły cały spór.
To wydaje się, że mało prawdopodobne jest, aby skala nieprawidłowości wypaczyła w sposób zasadniczy wynik wyborów.
Słyszeliście to? Jest mało prawdopodobne, by te nieprawidłowości wypaczyły wynik wyborów. Zwróciliście uwagę na słownictwo, na słowo nieprawidłowości? To posłuchajcie premiera dalej.
Unikam słowa fałszerstwo, bo jest prawdą, że we wszystkich poprzednich wyborach nieprawidłowości się zdarzały.
No cóż takiego się tutaj stało? Skąd ten nagły atak zdrowego rozsądku u Donalda Tuska? Przecież on tą jedną wypowiedzią zdezawuował cały miesiąc ciężkiej pracy Romana Giertycha. Cały miesiąc ciężkiej pracy, tego zasuwania na Platformie X, tego przekonywania swoich silnych razem, przekonywania tych dziennikarzy, którzy już uwierzyli w wielkie fałszerstwa, tego docierania do swoich ludzi w sądach, w prokuraturach, no uruchamiania tych wszystkich zasobów.
Giertych przez miesiąc ciężko pracuje i nagle Donald Tusk mówi: Roman, uspokój się. Nie było żadnych nieprawidłowości. Przepraszam, nie było żadnych fałszerstw. Może owszem nieprawidłowości, ale przecież one nie miały wpływu na wynik wyborów. Tusk zdezawuował nie tylko Giertycha. Tusk przecież odciął się od samego siebie. I to samego siebie z poprzedniego dnia. Bo przecież to dzień wcześniej, w czwartek, premier wypuszcza takiego bardzo dwuznacznego tweeta. Przed liderami koalicji 15 października poważna próba. Wiem, trudno znaleźć legalne i skuteczne sposoby działania w tym ustrojowym bałaganie, jaki odziedziczyliśmy po PiS. Jeśli nie wiecie, jak się zachować, to na wszelki wypadek zachowajcie się przyzwoicie i nie dajcie się podzielić. Czyli jeszcze raz, nie dajcie się podzielić. Stójcie przy mnie, wtedy się nie podzielimy. To jest jednoznaczny sygnał w tym bardzo wieloznacznym twicie. Ale dzisiaj pytano o tę wypowiedź Donald Tusk mówi, żeby go nie pytać o jakieś wpisy na Platformie X. Serio! Mówi, żeby go nie pytać o jakieś wpisy. Przecież to jego wpisy, ale to było wczoraj. A dzisiaj jest już nowy dzień i nowa prawda. No ale co takiego się stało? Co takiego się wydarzyło, że nastąpiła ta przemiana? Otóż Tusk dostał dwa ciosy. Pierwszy od wyborców. Oto w piątek Onet publikuje sondaż i w tym sondażu spadek o 7%, o 7 punktów procentowych Platformy Obywatelskiej. PiS prowadzi. Gigantyczny spadek Platformy. Tytuł Onetu? Potężny spadek poparcia dla Koalicji Obywatelskiej. Okej. Donald Tusk jest zbyt doświadczonym człowiekiem, by wierzyć w sondaże. On nie wierzy w nie, ale on wie, że inni wierzą i nie może tego lekceważyć. I to był cios pierwszy od wyborców, ale był też cios drugi od koalicjantów. Koalicjanci go opuścili. Donald Tusk został sam. Włodzimierz Czarzasty go nie wspiera. On jest zainteresowany wyłącznie fotelem marszałka Sejmu dla siebie i w związku z tym milczy. On milczy, ale już szefowa klubu Lewicy, Anna Maria Żukowska, pokpiwa sobie, a to z Giertycha, a to w ogóle z tych z Platformy, którzy nie potrafią pogodzić się z przegraną. Jeszcze gorzej jest z Szymonem Hołownią. Szymon Hołownia ciągle powtarza: sorry na mnie w jakichś takich machlojkach nie liczcie. Ja nie chcę być prezydentem nawet na chwilę. Zwołam Zgromadzenie Narodowe na 6 sierpnia. Prezydent elekt Karol Nawrocki będzie mógł złożyć ślubowanie i zostanie prezydentem. Nie mam zamiaru mu w tym przeszkadzać. Mówił to Hołownia kilka razy i no sorry, ale to wreszcie musiało dotrzeć do Donalda Tuska.
To nie daje mi podstaw do tego, żeby wchodzić w kompetencje prezydenta Rzeczpospolitej, a więc Proponowałbym ukrócić na tym etapie te wszystkie koncepcje.
Ale najbardziej spektakularny wydaje się cios, jaki zadał właśnie Władysław Kosiniak-Kamysz. On tym razem niczego nie powiedział. To, co miał powiedzieć, że wynik wyborów należy uszanować, już powiedział. Teraz po prostu spotkał się z Karolem Nawrockim. W tajemnicy przed wszystkimi spotkał się z Karolem Nawrockim. I ogłosił to kto? Ogłosił to Paweł Szefernaker, przyszły szef gabinetu prezydenta Karola Nawrockiego.
Popołudniowe spotkanie z obecnym szefem MON, wicepremierem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem.
Dzisiaj spotkał się z wicepremierem Kamyszem prezydent elekt?
Tak.
No, sorry, ale Donald Tusk pytany o to robił dobrą minę do złej gry. Mówi, że no oczywiście to nic dziwnego, że wicepremier i minister obrony spotyka się z prezydentem, ale jakoś nie wytłumaczył, dlaczego on o tym niczego nie wiedział. Dlaczego to było w tajemnicy przed nim. A na pytanie, czy sam zamierza spotkać się z Karolem Nawrockim, odpowiedział krótko: nie. Donald Tusk zaliczył więc bardzo poważne ciosy od swoich koalicyjnych partnerów. A Donald Tusk takich rzeczy nie zapomina i nie wybacza. Tak więc czas na zemstę przyjdzie. Przyjdzie czas na zemstę. Jak ona będzie mogła wyglądać? Nie wiem. No najprostsze, co mi przychodzi do głowy, to to, że nagle ukażą się artykuły prasowe. Poważne, dobrze udokumentowane artykuły prasowe o jakichś aferach, w które są zamieszani politycy Polski 2050. A zaraz potem w innym medium wielki artykuł o stołkach, które zagarnął PSL. No, tak jakby inne partie nie zagarniały, ale będzie na pewno o tym. Dlaczego? No właśnie dlatego. Ale to drobiazg, to są wszystko detale. Być może Donald Tusk, jeśli tylko będzie miał siłę, znajdzie sposób, by ukarać przystawki jeszcze mocniej. Ale to nawet nie o to chodzi, że Donald Tusk jest poraniony. Nie o to chodzi, że planuje jakąś zemstę. Co gorsza, Donald Tusk został ośmieszony. I on doskonale wie, że to jest dla polityka najgorsze. Bo polityk może przegrać. Zresztą Tusk przegrywał wiele razy. Może przegrać, może nawet ponieść klęskę. Otrzepie się, podniesie, wstanie, będzie silniejszy, wróci. Jeszcze kiedyś wygra. Ale polityk nie może zostać ośmieszony, trwale ośmieszony, bo wtedy staje się memem. Po prostu memem. I niestety po serii akcji z kamratami, no to już była wisienka na torcie, ale przecież wcześniej powoływanie się na jakieś kompletnie absurdalne analizy doktora Kątka, które wyśmiali nawet najbliżsi Tuskowi publicyści i analitycy. Po tym wszystkim, po tych wszystkich imbach z taką sfochowaną panią prokurator Wrzosek, która mówi, no ja nie będę w prokuratorze okręgowej, mogę z rejonowej prowadzić te śledztwa. Po tym wszystkim Donald Tusk i jego partia stają się po prostu szajką szaleńców. Oni sami siebie sprowadzają do roli sekty. Oni nie potrzebują ciosu od kogoś innego. Oni potrafią się zabić własną pięścią. Ale jeszcze raz, partia sprowadzona do roli sekty to jest po prostu kosmos. To jest absurdalny świat. Pamiętacie piosenkę Kazika? Kazik śpiewał: nie należę do mafii, nie należę do sekty.
Nie należę do mafii, nie należę do sekty.
Ale w tej wersji Kazikowej historii to Platforma była mafią, a PiS był sektą. I co teraz? Teraz Platforma jest i mafią, i sektą? No chyba to nie tak miało być też. Ale tak się dzieje, gdy Roman Giertych staje się człowiekiem numer 2 w Platformie Obywatelskiej. To jest w zasadzie koniec poważnej polityki. To jest koniec Platformy Obywatelskiej traktowanej jako poważna partia polityczna z własnym programem, z własnymi celami. To jest już tylko gromada ludzi, którzy mają jeden cel. Dojechać PiS i utrzymać się u władzy. Bo już żadnych innych pomysłów nie ma. Roman Giertych na świeczniku to jest właśnie symbol tego, co stało się z Platformą Obywatelską. To jest polityk, przepraszam, to jest policzek nie tylko dla umiarkowanych polityków Platformy, jeśli tacy gdzieś jeszcze tam są. To jest policzek dla wszystkich umiarkowanych, nieoszalałych wyborców Platformy Obywatelskiej. Ludzie naprawdę nie głosowali na Platformę po to, żeby stała się jakąś ogarniętą manią sektą, jakimś, przepraszam, ale psychiatrycznym przypadkiem. Tę śmieszność Platformy Obywatelskiej widzą koalicjanci. Jedni mówią to nieoficjalnie, a oficjalnie na przykład pani minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz z przekąsem mówi tak,
Ja wpisów pana Giertycha nie lajkuję. Tak to mogę najdelikatniej ująć, jak mogę.
w sumie delikatnie, ale mówi, że przepraszam, ale proszę mnie z tym typem nie łączyć. I mówi tak o człowieku, który de facto spełnia rolę polityka numer 2 w Platformie Obywatelskiej. Niebywałe. Tu muszę wam powiedzieć jedną historię. Historię sprzed paru dobrych lat. Otóż miałem wtedy jeszcze takie piłkarzyki w domu. Ja w zasadzie nie ja miałem, tylko mój 10-letni naówczas syn. No i przyszli jacyś znajomi, w tym dwóch aktorów. Poszliśmy grać w te piłkarzyki. Ja z synem kontra dwaj znani aktorzy. No i jeden z nich grał bardzo dobrze, a drugi też bardzo dobrze, ale jakby to powiedzieć, bardzo to przeżywał. No i się okazało, że wygraliśmy. To znaczy ja z synem wygraliśmy z nimi. Wygraliśmy 2-1 w takich rundach.
Kiedy przegraliśmy jedną z tych rund, mój syn dzielnie to zniósł. Ale kiedy oni przegrali drugą, to jeden z tych aktorów po prostu oszalał. Po prostu oszalał. Zaczął wrzeszczeć i mieć pretensje do tego drugiego, że to przez ciebie przegraliśmy. Ja patrzyłem na to zdumiony i wszyscy patrzyli zdumieni, bo dziesięciolatek okazał się doroślejszy, normalniejszy niż poważny, dorosły w końcu aktor. I dzisiaj Platforma Obywatelska zachowuje się jak ten aktor, który przegrywa, ale nie umie przegrać. Nie umie tego unieść. A jak przegrywasz i nie umiesz przegrać, to po prostu jesteś jednym wielkim przegrywem. I to się właśnie stało z Platformą Obywatelską i Tusk być może otrzeźwiał, ale zrozumiał, że tak dalej nie może. A nawet jeśli nie zrozumiał, to ktoś nim wstrząsnął. W każdym razie następuje odwrót, być może chwilowy, od tego szaleństwa, które trwało w czerwcu. Ale być może to szaleństwo działo się wyłącznie w mediach społecznościowych, wyłącznie w głowach polityków. Dochodzę do takiego wniosku, patrząc na to, co działo się dzisiaj, co działo się w piątek pod Sądem Najwyższym. Były tam dwie grupy. Maleńka grupa KOD-u z nieśmiertelnym, jak widać, Mateuszem Kijowskim i sporo liczniejsza, ale też nie jakaś przepotężna demonstracja klubów Gazety Polskiej. Była tam Joanna Pinkwart, więc zobaczmy jej relację.
Domagamy się oględzin i przeliczenia wszystkich głosów w tej chwili oraz zbadania dokładnego wpływu nielegalnej aplikacji, której używali członkowie komisji. A jeżeli po tych czynnościach by się okazało, że są poważne systemowe naruszenia były, to trzeba wybory powtórzyć.
A ile takich protestów jeszcze planujecie? No bo dzisiaj jest to posiedzenie, no do 1 lipca ewentualnie można przekonać sąd, jeżeli takie macie zadanie.
Znaczy, proszę nie używać słowa sąd, bo to nie jest sąd, to jest grupa przebierańców, którzy nielegalnie się zbierają w budynku Sądu Najwyższego i próbują udawać, że mają prawo orzekać w jakiejś sprawie. Nie mają takiego prawa, ponieważ nie są sądem, ani ta izba nie jest sądem zgodnie z polskim prawem, ani ci państwo nie są sędziami zgodnie z polskim prawem.
No to kto w takim razie powinien przeliczać te głosy?
Powinni legalni sędziowie, są w Sądzie Najwyższym legalni sędziowie i mogliby to zrobić.
No dobrze, a jakby w ostatecznym rozrachunku okazało się, że Karol Nawrocki wygrał bardziej, to co?
Jeżeli się okaże, że taka jest wola wyborców i że tak wyborcy głosowali, to oczywiście będzie prezydentem. Natomiast dopóki nie wiemy, jak wyborcy głosowali, bo tego nie wiadomo, bo wiemy na podstawie kilkunastu komisji, że wyniki podane w protokołach przez PKW się bardzo różniły od tego, co zrobili wyborcy i to w obie strony zresztą, jak już wiemy, to znaczy, że po prostu to są jakieś losowe liczby. A wybory prezydenckie nie mogą być totolotkiem.
Wy protestujecie, czas jest jeszcze do 1 lipca, ale jeżeli jednak zostanie zatwierdzony wybór Karola Nawrockiego, to co zrobicie po 6 sierpnia?
Nic nie zrobimy. No co możemy zrobić? Grupką ludzi, 20 czy 30 osób.
Okej, czyli już nie będzie więcej protestów.
No pewnie nie.
A ja mam ważne trzy protesty. Jeden jest zresztą powiązany mocno z kanałem Zero, że po prostu cały proces zbierania podpisów dla kandydatów, ja od 3 miesięcy o to walczę, jest tak skonstruowany, żeby nikt ich nie zebrał. I PKW od wielu lat, przynajmniej w 3 różnych pismach, pisało do Sejmu, czy możecie dodać dane osoby, która zbiera te podpisy, i za każdym razem, jak przychodzi nowelizacja kodeksu wyborczego, ten element jest pomijany, mimo że PKW wręcz ordynarnie pisze, dodajcie element, kto te podpisy zbierał, by ludzie byli potem brani do odpowiedzialności. To jest pierwszy protest, a drugi protest był taki, że ja jako przewodniczący Komisji Wyborczej w ogóle byłem załamany tym, jak wygląda proces głosowania. Tam każdy może sobie dorzucić ile chce głosów. W ogóle nie da się tego skontrolować w żaden sposób. Oczywiście ktoś patrzy na urnę, czy ktoś nie dorzuca, ale jeżeli ktoś by dorzucił te głosy, to by te głosy dorzucił w trasie liczenia, gdzie ja jako przewodniczący mam ograniczone możliwości kontroli. Czyli tam ludzie nie są goli, bo każdy sobie może wyciągnąć spod pazuchy ile chce. Jeżeli on wie, że pod danymi adresami nikt nie mieszka, pasnie sobie co chce i jest po temacie. 90% ludzi jest z powołania partyjnego i oni czują, że to jest ich patriotyczny obowiązek, żeby ocalić Polskę od tych drugich.
To czyli pana protesty są takie jakby techniczne co do całych wyborów.
Absolutnie, moje protesty to techniczne co do całych wyborów.
No to posłuchaliśmy, co mają do powiedzenia ci, którzy twierdzą, że trzeba przeliczyć wszystkie głosy. To są między innymi działacze Komitetu Obrony Demokracji, obywateli RP. Ci wszyscy, których widzieliśmy na protestach przez 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, protestują i teraz. No to w takim razie zobaczmy, co do powiedzenia ma konkurencja po drugiej stronie, czyli ci, którzy twierdzą, że głosy zostały dobrze policzone, no i że wszystko jest jasne, a mieszanie się prokuratora generalnego osobiście do tej sprawy to jest zamach na demokrację. Tak przynajmniej głoszą te hasła, które słyszeliśmy. Zobaczmy, co powiedzą nam.
Żywy dzisiaj powiedziałam to panu Tuskowi. Czego ty oczekujesz? Że mnie tutaj nie będzie? Że ja pójdę malować paznokcie? Nie, ja przyjdę tutaj powiedzieć ci, wyliczyć ci wszystkie twoje kłamstwa. To, że niszczysz mój kraj, a ja ci na to nie pozwolę. No to mniej więcej wszystko, ale miłość jest zasadą, absolutną. Tego mnie nikt znaczy uczył. Ja nawet nie wiem, jak to się stało. Ona jest we mnie, a ja w niej. Kropka.
Czyli bronić Polski.
Absolutnie.
Liczymy, liczymy, to jest matematyka. Że pani odpowiem. Co z tymi workami się tam dzieje? Ania, co się z tymi workami tam dzieje? Wiemy?
Nikt tego nie...
W piwnicach.
To znaczy możemy opowiedzieć dziesiątki bajek.
Rozumie pani?
Każda będzie prawdziwa.
Moim zdaniem to by była metoda. Po pierwsze, że to jest bezprawne, ale po drugie to by była metoda na to, że może się nagle pojawić duża ilość dziwnych głosów, które są nie tymi głosami, które chcemy, prawda?
Żeby były, czyli niezgodne z prawdą to, co się wydarzyło, się wydarzyło.
My mamy takich samych ludzi w Polsce, do których nie dotarł na przykład Kanał Zero, czy Republika, czy inni, którzy są całkowicie otumanieni. Im się mówi w mediach zupełnie co innego niż tak naprawdę wygląda rzeczywistość. Przed chwilą rozmawiałem z młodą dziewczyną, ona powiedziała, no przecież do nas nikt tutaj do Polski nie wjedzie nielegalny, bo nasz rząd pilnuje granicy.
Tak, tak, mówią, ja też mówię propaganda, nieprawda.
Taką ma informację, że nasz rząd pilnuje granicy. Ja przepraszam za gestykulację, ale w każdym razie mówię o ludziach otumanionych i z jednej strony, i z drugiej. Trzeba w sposób świadomy, jeżeli ktoś wybiera, powinien to robić w sposób świadomy. Przecież premier Tusk już raz rządził i co zrobił? Zniszczył gospodarkę Polski, a teraz niszczy ponownie. Wszystko, co robi, próbuje oszukać.
Trzeba sprawić, aby wybory były uczciwe i żeby już nikt przy nich nie dłubał.
Ale zapamiętajmy też to, co najistotniejsze chyba. Otóż w piątek Sąd Najwyższy był bardzo klarowny. Powiedział tak, błędy w liczeniu głosów były, były nieprawidłowości. Tyle tylko, że były one na tyle niewielkie, że nie wpłynęły na ogólny wynik wyborów prezydenckich w Polsce. I obstawiam, że tak też Sąd Najwyższy powie we wtorek, kiedy zakończy już cykl rozpatrywania protestów wyborczych. I we wtorek, 1 lipca, Sąd Najwyższy powie zapewne, że okej, były nieprawidłowości, były błędy, ale nie wpłynęły one na wynik wyborów. Karol Nawrocki jest prezydentem Polski, bo wybory były ważne. Tylko czy to będzie oznaczało koniec emocji? No nie. Obstawiam, że nie. Otóż jak widzicie na przykładzie dwóch ostatnich dni, Donald Tusk może zmienić zdanie z dnia na dzień i całkowicie zmienić nastrój. Być może więc do poniedziałku, co ja gadam do poniedziałku, do jutra może całkowicie zmienić swoją narrację. Może. Zwłaszcza, że emocje, tak jak zresztą każdemu politykowi, ale on to opanował do perfekcji. Emocje są mu potrzebne do utrzymania się u władzy. I on z tych emocji nie zrezygnuje. Nie, nie ze swoich emocji. On nie zrezygnuje z waszych emocji.
Nowość od SFD. Syrop o smaku truskawkowym bez dodatku cukru. Dolej do wody i poczuj smak wakacji, bez zbędnych kalorii.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. Krzysztof Stanowski. Jak nie zostałem prezydentem. Zamów na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.